Siema, z tej strony Kubiasty, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam moją nową kamerkę GoPro Hero 5. Porównamy ją sobie dzisiaj do mojej starej kamerki, czyli to jest S-Line SC501. No to ją już znacie z takich innych poprzednich odcinków. Kupiłem ją, bo ta stara się rozwaliła trochę. Nie będę wam mówił tak szczegółowo o ich specyfikacjach, tylko tak może najprostsze. Czyli GoPro Hero 5. GoPro Hero 5 ma specyfikacje takie: 4K w 30 lub 28 FPS-ach, 1080, czyli Full HD w 120, 90, 60, 30 FPS-ach, a ta stara kamerka, czyli ta, oczywiście to jest jeszcze mniejsze rozdzielczości, ale nie mówiłem, to jest tak, 4K w 30 FPS-ach, ale to tak nagrywa, że lepiej nie wiem, po co to jest w ogóle. To tak słabo nagrywa raczej to 4K, w życiu nie nagrywałem o tym. To jest takie oszustwo, można powiedzieć, że można to zakryć. 1080 w 60 i w 30, no to nawet dobrze nagrywa, to jest ok. I 720 w 120 lub 60 FPS. No to nagrywa w tym spowolnionym tempie. To nawet nie jest aż takie złe. Moim zdaniem od razu lepiej zbierać na takie GoPro. Niepotrzebnie kupowałem tą starą kamerkę, ale to chwilę ją nagrywałem. Więc takiej nie warto raczej kupować, ale moim zdaniem lepiej od razu dozbierać na tą kamerkę. Ja tą kamerkę kupiłem na eBayu. Wiele ludzi sądzi, że na eBayu są oszuści, ale ja kupiłem jako odnowioną przez producenta. Czyli że jakiś gość na przykład coś kupuje, odnawia i sprzedaje drożej. No to widać, że tutaj na przykład jak tutaj jest taka gumowana cała obudowa, tak jakby, to te elementy, które się tutaj wysuwa, tutaj są ogólnie jest wodoodporne do 10 metrów bez obudowy. Widać, że tutaj są uszczelki. No to już nie jest aż takie bardzo gumowane, widać, że to było wymijane już. Tak samo to. O, tutaj też jest oczywiście uszczelka. Tutaj jest bateria i karta SD. Wejście na kartę SD. No i jak chcecie wiedzieć więcej o tej kamerce, no to więcej o tej kamerce pewnie ten. Znajdziecie dużo recenzji na YouTubie, ja tak nie będę dużo mówił o niej, ale ja jestem zadowolony z niej. Teraz zobaczycie, jak nagrywa ta kamerka.
I jak nagrywa ta kamerka. Ta kamerka niestety się trochę rozwaliła i to będą jakieś stare nagrania. Tam nowe też zrobię, ale to jedno, bo się pojawiają takie jakby paski na ekranie. Też to zobaczycie. Zapraszam do oglądania tych scenek.